Witam Państwa w Tarostacji i zapraszam na tarotowy portret dnia 15 lipca 2023 roku. Dzisiejszy portret omawiam na taliach The Art of Living Tarot, czyli tarot sztuki życia, te cztery karty oraz dwie karty z talii The Golden Tarot autorstwa Liz Dean. Wylosowałam również dwie karty z talii rozpoznania wewnętrznego i będą one nam dopowiadały, jakie tutaj energie nam będą w tym dniu towarzyszyły, ponieważ tak jak już niejednokrotnie mówiłam, każda z kart tarota ma kilka różnych znaczeń, można je w różnych aspektach interpretować, a tutaj te karty dopowiadające ukierunkowują nasze rozważania, mówią, jakim tematom dokładniej mamy się przyjrzeć. Na pierwszym miejscu w dzisiejszym rozkładzie figuruje karta diabła. Karta diabła, która mówi ni mniej, ni więcej o tym, że człowiek nigdy nie powinien wstydzić się przyznać, że się omylił, bo jest to tylko stwierdzenie, że jest mądrzejszy dzisiaj niż był wczoraj. I właśnie tutaj jakieś nasze poczucie winy się włącza. Pokazuje ta karta, że coś przed kimś ukrywaliśmy, że coś sobie zakłamaliśmy, a może wzięliśmy na siebie winę za jakieś sprawy w przeszłości, które w dalszym ciągu nie dają nam spokoju. No, nie oszukujmy się, każdy z nas ma coś, co się nazywa sumienie i chociaż niektórzy potrafią je zagłuszać, czy to różnymi substancjami, czy to różnymi zachowaniami, to jednak to sumienie potrafi odzywać się w nas w najmniej oczekiwanych momentach. Ale tutaj ta karta diabła pokazuje, że to wszystko, co ukrywamy, to wszystko, czemu czujemy się winni, sprawia, że czujemy się bezwartościowi, że czujemy się tacy mali, tacy podli, tacy no niedoskonali po prostu. I że karta ta tak naprawdę pokazuje, że jakieś wydarzenia z przeszłości zablokowały naszą energię. Dlaczego o tym mówię?
Dlatego, że pojawia się tutaj karta tęsknota za śmiercią. A tęsknota za śmiercią pokazuje znużenie, wyczerpanie, wielki ból, uczucie po co ciągnąć to dalej, ale jest również ukrytą szansą, by narodzić się na nowo. Popatrzmy, jest tutaj na tej karcie to okno, przez które widać cieszących się ludzi, jakąś radość, jakąś zabawę, całkiem taki pogodny krajobraz, więc jeżeli tylko zechcemy <clears throat> wyjść z tego naszego ukrycia, jeżeli tylko zdołamy przyznać się do błędu, no przecież to jest zwyczajna ludzka sprawa. Każdy z nas popełnia błędy, a powiedzenie mówi, że tylko ten ich nie popełnia, kto nic nie robi. Dlatego jeżeli cokolwiek robimy, to każda czynność, jakiej się oddajemy, każda relacja, w którą wchodzimy, jest okazją do popełniania błędów. Ale na tych błędach uczymy się, na tych błędach doświadczamy życia. I nie jest głupotą to, że te błędy popełniamy, głupotą jest, kiedy popełniamy je ponownie. Przed tym ostrzega nas tutaj karta głupca. Karta głupca, która z jednej strony mówi, że możemy rozpocząć w tym dniu coś nowego, ale jednocześnie jest przyblokowana przez podwójną kartę równowagi i przez podwójną kartę rydwanu. O czym to może świadczyć? Może to świadczyć o tym, że te przeszłe wydarzenia, które tutaj przeżywamy w karcie diabła, które podcięły naszą energetykę, naszą chęć do działania, to też pokazuje tutaj podwójny rydwan. Więc te wydarzenia, które podkopały naszą chęć do działania, mogą blokować tutaj jakikolwiek nowy początek, dlatego że tutaj karta równowagi podwójna pokazuje niechęć do ponownego przeżywania pewnych emocji, które kojarzą nam się z bólem, które właśnie kojarzą nam się z tym naszym znużeniem, wyczerpaniem, z tym poczuciem, po co ciągnąć tą dalej i powodują, tak jak już powiedziałam, tęsknotę za śmiercią. Tymczasem mamy tutaj kartę rydwanu z talii The Art of Living Tarot, która no, pięknie pokazuje to, co ten głupiec powinien w tym dniu uczynić, która mówi: nie idź tam, gdzie prowadzi ścieżka, zamiast tego idź tam, gdzie nie ma ścieżki i zostaw swój ślad, czyli przecieraj szlaki dla innych. Owszem, może zburzy to w tym dniu Twoją równowagę, Ale też ta karta równowagi w tej talii też niesie ze sobą piękne przesłanie. Niepodobne łączy się w całość, a z różnic powstaje najpiękniejsza harmonia. No właśnie, nie musimy chodzić utartymi szlakami w tym dniu, a nawet wręcz karty zachęcają, żeby szukać własnej drogi, żeby nie dbać o równowagę, tylko żeby pozwolić pracować emocjom, zagrać emocjom. Owszem, tutaj ta postać, która myje nogi w tym strumieniu, chciałaby się pozbyć tych właśnie dawnych emocji, dawnych uczuć. Chciałaby pewnie, żeby właśnie zaistniało coś nowego. Zresztą o tym mówi tutaj ten głupiec, który właśnie proponuje, żeby żyć jak najbardziej w teraźniejszości, tak? I żeby tutaj przeżywać właśnie każdy pojedynczy moment. Ale nie przeżywać tych momentów z przeszłości, nie przeżywać tego, co kosztowało nas utratę wielu dobrych chwil czy utratę energii. Natomiast tak jak pokazują karty, budować od nowa swoją równowagę, podążać nową drogą, swoją nową ścieżką i nie popadać tutaj w tą bezwartościowość. Bezwartościowość, która nie wiem, czy już mówiłam, bo już gadam, gadam, gadam i straciłam poczucie tego, co już powiedziałam, a co jeszcze chciałabym powiedzieć, więc tą bezwartościowość, która pokazuje uczucie niedogodności związane z poczuciem winy, no i często ukrywające się za kompensacją. Ponieważ, dlaczego o tym mówię, dlaczego to podkreślam? Ponieważ bezwartościowość jest ściśle związana z poczuciem winy. Znaczna jej część pochodzi z tych obszarów naszej psychiki, w których w dzieciństwie dochodziło do traumatycznych wydarzeń rodzinnych. A pamiętajmy, że kiedy jesteśmy dziećmi, mamy bardzo dużą skłonność do czucia się centrum całego świata. Więc jeżeli się dzieje coś trudnego, jeżeli się dzieje coś złego, zawsze uważamy wtedy, że jest to nasza wina. To, że mama i tata się kłócą, dziecko bierze do siebie. Może gdybym było grzeczniejsze, może gdybym wtedy nie skłamało, może gdybym wtedy nie zrobiła tego czy tamtego, może nie byłoby tak źle, jak jest, tak? A gdy obwiniamy samych siebie, to pokazuje, że utraciliśmy nasze centrum i przyjęliśmy postawę ofiary. Jednak zwiększa to tylko nasze poczucie bezwartościowości. Zwykle kompensujemy to uczucie, stając się osobami sprawczymi i wydajnymi w działaniu. Pracujemy ciężko, aby udowodnić, że jesteśmy pożyteczni, że nie służymy tylko celom dekoracyjnym, jednak wszystko, co ma udowodnić, że mamy jakąś wartość, nie pozwala nam zbyt wiele otrzymywać. Ta odrobina, którą wolno nam przyjąć, nie równoważy zwykle ceny, jaką płacimy z powodu stresu i ogromu trudu. I niejednokrotnie ludzie spędzają całe życie na ciężkiej pracy, realizowaniu użytecznych przedsięwzięć, a kiedy dochodzą do kresu swojego życia, mają poczucie, że wszystko to było zupełnie nic nie warte, ponieważ nie służyło tak naprawdę dobru innych, dobru całego naszego tutaj wszechświata, tylko służyło zamaskowaniu właśnie poczucia własnej bezwartościowości, poczucia, że jestem nikim, bo kiedyś coś zrobiłem nie tak, bo kiedyś popełniłem jakiś błąd. Powtarzam raz jeszcze, błędy są rzeczą ludzką i nie ma nikogo, kto nie popełniał błędów. Dlatego nauczmy się wyciągać z nich dla siebie jakąś mądrość i doceńmy to, że nam się przytrafiają i że nam tą mądrość mogą przynieść. No, niemniej jednak uczenie się na błędach jest też w pewnym sensie aktem naszej woli, a więc też musimy tutaj wyrazić świadomą zgodę na to, żeby z jakiegoś naszego doświadczenia tą wiedzę, tą mądrość życiową wyciągnąć. No, przede wszystkim najważniejsza sprawa, nie kopać się z koniem, czyli zgodzić się na to, że tak, jestem zwyczajnym człowiekiem, tak, nie jestem żadnym wszystko wiedzącym, żadnym tutaj natchnionym nie wiadomo kim, tylko jako zwyczajny człowiek mam prawo do błędu i prawo do tego, żeby na tym błędzie nauczyć się czegoś. Głupcem tak naprawdę jest ten, kto nie czerpie nauki ze swoich błędów. Głupcem jest ten, kto popełnia wielokrotnie te same błędy. Także te karty pokazują, że warto się tego dnia nie fiksować na sobie, nie fiksować się właśnie na poczuciu bycia ofiarą dawnych błędów, dawnych przewinień, tylko no właśnie umyć nogi, wreszcie zrobić z tym porządek i pozwolić tutaj płynąć emocjom.
Życzę Państwu bardzo miłego, bardzo pięknego, dobrego dnia. Mam nadzieję, że takim będzie, że Wasze portrety indywidualne przedstawiają się dużo ciekawiej i przyjemniej niż ten, który leży na stole, chociaż żadnych kart nie uważam za złe, bo tak jak wielokrotnie mówiłam, karty to nie jest żadne fatum, to nie jest żadna karma, to nie jest jakaś wyrocznia, która sprowadzi na nas trudne chwile, jakieś złe rzeczy. Karty pokazują nam tylko energię, które mamy szansę wykorzystać dla siebie albo przeciw sobie. Wybór należy zawsze do nas. Nikt nie ogranicza naszej wolnej woli, ani karty, ani osoba, która je interpretuje. Dziękuję Państwu bardzo za wysłuchanie dzisiejszego tarotowego portretu dnia. Zapraszam na kolejny. Życzę Państwu bardzo miłego dnia, wykorzystania w pełni jego potencjału i do usłyszenia.